Dzień Kobiet. Ja jako taki samozwańczy rycerz stojący na straży wszystkich ostatnich dżentelmenów już wymierających, postanowiłem, że podziękuję w tym dniu komuś, no kto na to zasługuje, a kto jest często pomijany. Jak to tak, dżentelmen na papierze? No trzeba było w końcu udowodnić, prawda? Biorę się do roboty. Nie wiem, czy mi starczy kwiatów, ale <laughs> o to się nie muszę martwić, czy mi starczy, czy nie starczy. Opatrzcie, ile za moimi plecami, w razie co. Ja choć jestem taki klasyczny i wolałbym może czerwone róże, to wiem, że kobiety jednak w Dzień Kobiet chyba jednak bardziej wolą tulipany, więc mam żółte tulipany. Gdzie to ma być? Idę teraz do księgarni. Księgarni, która obchodzi swoje 25-lecie. Zaraz zobaczymy, jaka będzie reakcja. Za to, że dba pani o czytelników, że im doradza i że pani jest bardzo cierpliwa.
Bardzo dziękuję. Bardzo mi pan miło.
Proszę bardzo, chciałem podziękować za wkład włożony w czytelnictwo, który jest zawsze niedoceniany.
Ojej, <laughs> dziękuję.
No i panie z bibliotek tutaj robicie największą, najlepszą robotę i zawsze jesteście niedoceniane, więc przyszedłem, żeby w końcu was docenić.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Jest mi trochę przykro, że nie mogę obdarować wszystkich tutaj pań chodzących po tej pięknej starówce, no ale za rok, kto wie, może. Tymczasem przede mną już wyrasta budynek czerwonej cegły. Szukamy toruńskiego antykwariatu. I ciekawostka, w Toruniu jest tylko jeden funkcjonujący antykwariat. Widzę te spojrzenia. Mają wyrzuty sumienia. No tak jak powiedziałem, dżentelmenem trzeba być nie tylko na papierze. Antykwariat, ulica Wysoka 16, numer 9, antykwariat. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Ja chciałbym pani bardzo serdecznie podziękować za całą pracę, jaką wkłada pani na rzecz czytelnictwa. Jest mi bardzo miło z tego powodu.
Dziękuję panu bardzo.
W imieniu wszystkich czytelników dziękuję bardzo.
Dziękuję. <laughs> Co za piękny pomysł.
Patrzcie, jaki klimat. To jest coś niepowtarzalnego, za to trzeba właśnie dziękować. No i teraz z kwiateczkami dotarłem pod księgarnię Bukinista w Toruniu. Ja tu już z zaskoczenia biorę, proszę bardzo. Za ciężką pracę, za wytrzymałość.
Ojej, dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Taki ładniejszy to jest chyba ten.
No to może ten jest ładniejszy.
Bo nie powiedziałem za co.
No i domyślam się.
Przede wszystkim za cierpliwość dla wybrednego czytelnika.
<laughs> Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, z okazji Dnia Kobiet za wytrzymałość do upierdliwych czytelników.
<laughs> Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. O jest, bardzo dziękuję.
I teraz pójdziemy sobie do Centrum Literatury CSW, czyli Galerii Sztuki, księgarni sztuki, rzeczy, no, których nie dostaniecie w normalnej księgarni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym podziękować bardzo. To jest razy jeden.
Dziękuję bardzo.
Czy jest jeszcze jakaś koleżanka tutaj?
Koleżanka będzie o godzinie 12.
Dobrze, to zostawiam dla koleżanki.
Super.
Proszę bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale dobrze, że jest tak z zaskoczenia, bo przynajmniej nikt mnie nie wyrzuca od razu. Nikt się nie zdąży skapnąć, że ja nagrywam. Idziemy dalej na ulicę Szeroką, gdzie tam jest dużo więcej tego wszystkiego jeszcze. Na Szerokiej już mam gwarancję, że nie przejdę niepostrzeżenie. Panie za szybami, tu w księgarni o pięknej nazwie Hobbit.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym pani bardzo uprzejmie podziękować za wkład włożony na rzecz czytelnictwa, że doradza pani czytelnikom, że przekonuje ich do czytania, no i że jest pani bardzo cierpliwa.
Dzięki bardzo. Zawsze będę się starać.
Kobiety chyba jednak lubią być obdarowane, szczególnie w Dzień Kobiet. Cieszę się z tego powodu bardzo. Powiem wam, że ja już chyba się zestarzałem, bo bardziej lubię obdarowywać niż być obdarowywanym. Żartowałem, to dotyczy tylko Dnia Kobiet. Jest kolejna księgarnia. Tak, czytam. Ona jest wam znana, mają dużo książek już starych. Ja zaraz tutaj wskoczę i obdaruję panie. Ich pewnie jest dużo, mam nadzieję, że mi starczy jeszcze tych kwiatków. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym podziękować za pracę wkładaną na rzecz czytelnictwa, że są tutaj panie, pomagają, doradzają i cały czas są dla klienta.
Dziękuję bardzo, tylko że tam jest jeszcze jedna koleżanka, Moniko!
Ja dziękuję w imieniu wszystkich czytelników.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo. Nie zdążyłem nawet przejść metra, za moimi plecami wyrosła już kolejna księgarnia. Jak widzicie, księgarnia chyba lingwistyczna. Dziękuję bardzo za pracę wkładaną na rzecz czytelnictwa, nawet księgarni lingwistycznej też to się należy.
Dziękuję bardzo uprzejmie.
Dwa kwiatki już tylko zostały, mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałem. Jest tutaj księgarnia, jest, widzę. Księgarnia Atlas. Zobaczcie. Dzień dobry, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałbym pani bardzo podziękować, złożyć życzenia z okazji Dnia Kobiet, ale dziękuję za to, że przyczynia się pani bardzo mocno do rozwoju czytelnictwa, że dba pani o czytelnika.
Dziękuję bardzo.
<laughs> To ja bardzo pani dziękuję.
<laughs> Bardzo miło. Miła niespodzianka.
Został mi jeden tulipanek, smutny, samotny tulipanek, ale zaraz, zaraz znajdziemy tutaj kogoś, kogo można by nim obdarować. Muzeum, to też jest dobre miejsce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To kwiatek z okazji Dnia Kobiet za to, że pani przyczynia się tutaj na rzecz kultury.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Patrzcie, jakie fajne miejsca. Ja chyba będę częściej nagrywał vlogi, bo przynajmniej na nich się coś dzieje. Nie jak te smutne gadki w recenzjach. Ja sobie tu może usiądę pod drzewkiem. No i to by było na tyle. Rozdałem wszystkie kwiatki, doceniłem wszystkie panie z księgarni niezależnych w Toruniu. No może nie wszystkie, ale starałem się przynajmniej dotrzeć do największej ilości, do tych, które no największą pracę tutaj wkładają i które są niestety no niedoceniane, bo wiecie, te panie, można powiedzieć, one są pierwsze w tym łańcuchu wyciągania nowych czytelników, no bo są naprawdę prawdziwymi ekspertami w doradzaniu. No i ja im jeszcze raz w tym miejscu dziękuję. Najlepsze życzenia oczywiście dla wszystkich kobiet. No i mam nadzieję, że udało mi się jakoś zdać ten egzamin na dżentelmena, że dałem radę w tym swoim teście bojowym, że już teraz nie będę tylko dżentelmenem na papierze, ale także i dżentelmenem w prawdziwym życiu. Trzymajcie się, śledźcie mnie, do następnego, cześć!